Jajko. Ty mały kurczak się stworzył z jajka.
Dobra, mm, powinno już się zacząć. Witam was dzisiaj wszystkich w, y, na takim testowym live'ie. Właśnie, muszę coś zrobić, poczekajcie chwilę. Dobra. To sobie wyłączymy, bo mi to trochę przeszkadza. No i jesteśmy dzisiaj na zmodyfikowanym Skyblocku. I dzisiaj z nami jest...
Ja.
No, przywitaj się, kim ty jesteś.
No Dominik, widać po niku. Dominik T N T zero zero siedem.
No. Ten, co nagrywa przetrwanie. I dzisiaj nagrywamy zmodyfikowany Skyblock. Tak, jeszcze raz się w razie czego przywitam, jakby tamtego przywitania nie nagrało. Ja już rzucę. I dobra, już jedna osoba?
Wow, szybko.
Ale nie, bo ja się dziwię, bo powinno już być pięćdziesiąt osób.
Dobra, dobra.
Dobra. I jesteśmy dzisiaj na nowej serii.
Zatrzymamy warsztat.
Zmodyfikowany Skyblock i... Ty już zacząłeś.
To ty tam ścinaj drewno. Zobaczymy, jakie komentarze tam. Zobaczymy, jakie będą w ogóle komentarze.
Ja wyłączyłem komentarze,
O kurde, to szkoda.
bo przeszkadzają trochę. Dobra, cztery drewna.
Ups. No przez przypadek mi się...
Oddam ci!
No dobra. Hmm.
Mam drewno. Dobra, przede wszystkim zrobię ci drewniany kilof.
W skrzynce, w skrzynce był update na moim tym skyblocku, który ja budowałem. Jest update, dodałem więcej sadzonek i więcej mączki.
Mam dla ciebie kilof drewniany. Gdzie jesteś? Masz.
Yy, tutaj. Dzięki. Kuraki. Elo.
Ty zbieraj sadzonki, jak z drzew wypadają.
Mamy spokojnie, mamy sześć sadzonek.
Dobra, teraz tu jest miejsce na koblarki, widzę.
Mhm. Nawet jest napisane czarno na białym.
No.
Szkoda, że wyłączyłeś czat, ale spoko.
Bo mi będzie przeszkadzał, jak gram. Dobra, mamy.
No tak.
Tego z dziewczyna Mama.
No.
Ech. Dobra.
Czasami będzie trzeba wyrzucać, bo ten, bo grałem, bo nie mogłem dołączyć przez zaproszenie, nie przychodziło mi po prostu i musieliśmy tak zrobić jakoś.
Bo ludzie są denerwujący. Ech. Żeby nie mogli ustawić tak, żeby od razu ludzi wywalało. To było piękne.
Dobra, ale nie rób drugiej koblarki. A w sumie dobra, zrób.
Tam przecież mamy, przecież mamy... A czekaj. Upsi. Chwileczkę, tutaj muszę... Mały wypadek przy pracy.
Tylko teraz nie wiem, bo będziemy robić taką większą trochę koblarkę, to ją zrobimy tutaj, gdzie jest więcej miejsca może.
No, no dobra, to tutaj... Nie wiem, gdzie zrobić porządne źródełko wody.
Dobra, już mam dwa. Już mam na piecyk na kilof i jeszcze trzy. Raz, nie, jeszcze sześć.
No nie.
Dwa.
Dobra, zrobimy tak.
I trzy. I jeszcze trzy. A nie, dobra, bo ty już se dokopiesz. Dobra, i teraz tylko muszę wziąć dwa patyki.
I tutaj mamy... I tutaj masz... I tutaj masz jedno wiaderko z lawą na jedną większą ko- koblarkę. Masz.
Dobra, czekaj. Dzięki. A ja... No dobra. Mam piecyk.
Jasne?
Teraz tylko tak. Jeszcze trzy na ten. Dzięki. Teraz idę przepalać. Tylko nie mamy czym przepalać. Dało się sadzonką drzewa przepalać?
No lepiej nie.
Dało się! Dało się!
Da się, ale... Ale lepiej nie.
Czemu?
Bo tylko daje ci pół.
No i szybko się spala.
No.
Kilof drewniany spalę. Bo kilofy drewniane nam nie są potrzebne.
Ja mogę coś zrobić kamienny teraz, nie?
Szybciej! Muszę to mieć. No ej, daj mi tego stone'a. A nie, bo on się nie przepalił. Aha, super. Dobra, y, ja idę pod ziemię szukać węgla.
A trzy kurczaki, a w sumie trzy kurczaki siedzą koło siebie i nie wiem co robią, ale nie ma.
Ej, pod ziemią tam jest y, chyba węgiel.
No tak, i dosyć dużo go.
No, właśnie znalazłem. I powinno tego węgla być dużo, ci powiem. Ja nie wiem, czy nawet samego węgla nie ma.
Nie, nie jest tylko sam węgiel. Jest tam chyba sześć diamentów. Pamiętam. Mm.
To podzielimy się i każdy dostanie trzy.
Tam trochę... No, tak. No to wychodzi.
A będą jakieś update'y do tego?
Mm, jasne. Dodam pewnie jeszcze większe, dodam, dodam jeszcze więcej wysp i więcej questów.
No i jeszcze więcej powinieneś dodać surowców, bo...
O! Mam pytanie, czy może będzie mógł dołączyć y, nasz kolega na live'ie, Dawid? Mieliśmy z nim nagrywać na pięć K. W sumie było na pięć K, powinien mieć taki już w sumie prezent na tego.
Właśnie, bo dzisiaj było pięć ka.
No to weszło.
Dzisiaj. I to jest taki jakby prezent. Ten live taki. To jest taki prezent na pięć ka.
No, ja tutaj zaproszę Dawidusa.
Dobra, czekaj, zmienię y, nazwę jak się da.
Papierowe. Cały ten rulon.
Czekaj, wiem jak to zrobimy. Zaproś graczy na transmisję. <laughs> I zaproszę tutaj troszkę graczy. Ym, kogo by tu zaprosić? Jolo. Filipa Adama, dobra. Zaprosiłem troszkę graczy na transmisję.
Śmiało, może, dla, może, może, może tylko nikt nie chce, może dlatego, że nie są włączone komentarze i nie masz po prostu interakcji z widzami, dlatego nikt nie chce oglądać.
No dobra, ustawienia enter. Żar- nie, co ja robię. Dobra, już jest.
Co tu, co tutaj robisz, kurczaku?
Pozdrawiam Patryk Lwaszków. Coś chyba takiego. Ej no! Wyciszyłem go.
No.
No bo miał nie dołączać. Pięć widzów nas ogląda.
Jak dołączy, poznają go i tak, no hej. Mikrofon sobie popraw, jeśli. Pyta się, czy może z nami zagrać. Dawaj raz, mój niech mu będzie. No, bo mikrofon ci nawala na razie, będzie źle słychać.
Ale ja go wyciszyłem i go nie będzie słychać.
No lepiej chyba, weź coś powiedz. Dobra.
Ehm, dobra. Game Mega M S L S.
Możesz go odciszyć? Bardzo chciałby, żeby było...
Ale on nie będzie z nami na live grał.
Pogra, dawaj, raz niech będzie. Jak ja musiałem ciebie posłuchać, żeby Lis dołączył na serię, no. To co, musiałem.
Ale na serię on nie dołączy. Co?
Wow, jaki dom. Cześć.
Hej.
Wow, jaki dom. Elo.
Gitarka.
Dobra. Może byś się przywitał, Dawid, chociaż, nie? Jeśli go słychać.
Ehm, cześć ludzie, e, siema, sorki, że tak jakby, no, w środku live'a czy coś.
Ej, daj mi wszystkie wiaderka, Dominik.
Jasne. A ty go słyszysz?
No, słyszę.
Dobra.
Aha, to dobrze, okej. Na live mnie słuchać?
Nie wiem, powinno.
Mhm, mhm.
Aha, to dobrze. Wow, szacun, jaki dom.
No.
Ej, czemu nie ma więcej wiaderek?
Nie dom, tylko serwer. Ustawię, czekaj, chłopaki, ustawcie, ustawię wam tutaj każdemu ogrodzenie.
Ma, ej, masz jeszcze wiaderka?
Yy, chyba w skrzyni?
Mm, chwila.
Nie.
Dałeś o dwa wiaderka mniej.
Trudno.
Teraz mi daj moda.
No dobra, niech będzie raz.
Coś, aha.
Ile było? Sześć, tak? A ile masz?
Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No to co ty mi tu kłamiesz? No niech będzie.
Ale jeszcze jedno. A je, ma jeszcze.
No wrzuciłem.
Tu, tutaj jest. Oj, wywaliłaś jeden.
Ale z lawą miało być. Z lawą i z wodą.
Jest y, chyba z lawą.
Nie ma. Są trzy z lawą, trzy z wodą i dwa bez niczego.
Lol, to poczekaj.
A tak.
Tutaj miało być lawa i woda, ale spoko. Tutaj, czekaj, to wiesz jak możemy zrobić? Tutaj.
A bo wy robicie, no, ko fabrykę kobla.
Czekaj, tu, tu. Dobra.
Uważajcie,
Podwójną
Um,
żeby kury wam nie wpadły.
fabrykę. I tutaj. Tutaj, bo tu bo będziemy mieli takie koblarki.
Dobra, i teraz...
I weźcie te, weźcie te kury, ogarnijcie, bo...
A nie, dobra. Bo tylko jedno wiaderko z lawą jest potrzebne, więc sorry.
Już nie we...
Aaaa!
Niech zachowaj ekwipunek. Niech będzie. Spokojnie, już niech już będzie.
Aaaa! A.
Nie! Ne, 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 ne. Dobra. Wow, prawie wpadłem do lawy.
Okej, więc chłopaki, co robimy?
Ja robię koblarkę.
Aha, okej. Generalnie mogę jakiś kilof czy coś, jakieś narzędzie?
No to za chwilę ci
Chwileczkę.
Bo nie chcę, bo nie chcę być, bo nie chcę być jakiś bezużyteczny.
damy.
Chłopaki, y, tutaj jest ustawione na trzech graczy.
No dobra, teraz no, przecież zaczynam.
Dobra.
Macie. Ty masz pięć.
Ten live za długi nie będzie, bo nie mogę zbyt długo tam teraz siedzieć przy kompie.
Luki. Dawid, podejdź do mnie.
Bo muszę coś zrobić, tak na pliwatku.
I ja mam jeszcze pięć.
E, no, zarob... No ej! Loki, masz moje mięso.
Luki.
Czekaj.
Loki.
I mówi się Luki, a nie Loki.
Ja sobie poskaczę.
Już mówię. Nie, nie, nieważne.
Hm.
Nie. Ja sobie skaczę. Albo idę pokopać. Chyba też tak.
Mm-hmm.
A tu jest...
Luki, dasz, oddasz moje mięso? Halo, słuchać mnie, bo...
Mhm, tak słyszę cię.
Dobra, zrobiłem koblarkę.
Ale tutaj są surowce pod tym. Ech, nieważne.
No wiem.
Luki, dasz moje mięso? Pięć mięsa.
Nie mam.
No, musisz mieć.
Masz, to masz dziesięć.
Mam dziesięć.
Masz dziesięć. No to właśnie, każdy ma po pięć. O, jakieś diamenty jej.
Masz.
Dzięki.
To, tu, tu,
Hmm.
tu nie. Okej.
A do mnie, Dominik, jeszcze macie jakiś kilof?
Okay. Nie. Poczekamy na tego, na...
Ech.
Czekamy na... Mm,
Na.
czekamy póki na, nam drzewo nie wyrośnie.
Aha, okej.
Postawcie, postawcie drzewo gdzieś.
Ej, ej, ale, ej, ale, ej, ale no tak, my już mamy, już mamy mączkę kostną. Weźcie ją od tego, przyśpieszcie.
Okay. Tak. Tej kury weszły na dół. Daj mączkę.
Ja wziąłem.
U mnie jest skrzyni.
Gdzie ty?
No!
Ja wziąłem.
Kto mi wziął? Jezu.
No mówię, ja wziąłem.
Ale ja pierwszy wziąłem, tylko coś się zbagowało.
Lol.
Pier- ja ścinam.
Okej. O, jakie duże...
Dobra, nie wiem, nie wiem jaka to różnica, ale weźcie się nie kłócę.
Okej.
Ale takie duże wyrosło trochę.
Mówię.
No, wow.
Ej, a ktoś da kobla?
Ja teraz będę kopał właśnie kobla.
Bo tu jest.
Masz trochę drewna.
Uhuhu, to tutaj
No dzięki.
W czekoladowej fontannie można założyć wszystko.
<laughs> Pan Burza pozdrowisz.
Zanurzyć.
Pozdrow... O, pan Burza pozdrowisz. So... Sorry, bo tak trochę się dziwnie. Maciek Siedziuki?
Wszyscy pozdrawiamy. Wszyscy pozdrawiamy.
Siedziutki... Ma... Maciek Siedziutkiewicz. Czek...
Pozdrawiam.
B, nie umiem, czekaj. Maciek Siedziu...
Wiczek, tak?
Siedziukiewiczek. <laughs> Dobre, nie?
Lol. Ej, to... Ej, gdzie jest żelazo?
Siedziukiewicz. No dobra.
Tutaj nie ma.
Pozdrawiam.
Ups, ups, ups.
Utrudniona wyspa.
Maciek Siedziukiewicz, pozdrawiam.
Jasne, jasne. My tutaj próbujemy. Mam fajny pomysł.
Ja tutaj trochę kobla kopię, bo za chwilę będziemy się budować do takiej jednej wysepki, gdzie się wymienia.
Będzie woda.
Patrz, mama.
A mam fajny pomysł. I ten pomysł właśnie teraz realizuję.
Halo, wykopać złoto?
E, kamiennym kilofem się nie da.
A no tak, Boże.
Ja wam później dam żelazny, jak zdobędę.
No tak, tylko tak trochę nie ma. No kurde, czemu tutaj nie ma tego, kurde, żelaza? Wszystko jest. Boże, ja ciągle wykopuję, kurde.
Bo to jest, bo to jest utrudniony skyblock. Trzeba iść na wyspę, żeby zdobyć żelazo.
Ej! Zepsułem generator. Bo się coś zbagowało.
Co zrobiłeś?
Patrzę tak i nie idę.
Co się stało?
To czekaj. Yy... <laughs> Zepsuło się. Czasami się tak robi.
A to jest Panda dwa.
Czekaj.
A co ty zalałeś?
Tak.
Generator? Aha.
To chwileczkę.
Kto to jest
Ała!
Stój.
Panda dwa?
Ej, no kamiennym to se pomasz, nie wykopiesz.
Mam lepszy pomysł.
A kto to jest Panda dwa?
Mam lepszy pomysł, chłopaki. Wiesz, wiecie jaki?
Halo? Halo?
No, halo,
Halo?
A kto to jest, a kto to jest
halo.
Słuchaj.
Panda? A kto to jest Panda dwa?
Stój, nie zakopuj tego.
Nie wiem.
Wiesz, jaki mam pomysł? Żeby to nie wypadało na dole, to sobie zrobię coś takiego.
No to jak nie wiesz? Dominik, kto to jest? Kto to jest ten gościu Panda dwa?
Dobra, to wy jakoś to zepsujcie, ja idę.
Ja nie wiem, może jakiś...
Ej, on zrobił... Widzicie, co on zrobił?
Ej!
Panda dwa jakiś!
Właśnie mówię!
Patrz!
Dajcie mi game moda. Ja to zniszczę.
Ej no, dajcie mi game moda.
Dobra.
Na chwileczkę.
Jaki typiarz.
Bo Panda dwa zbudował tu jakiś most z diamentów.
Brawo. Jakiś widz, czy...
Hmm, nie wiem. To nie był widz, to jest jakiś gracz normalny.
Kuźwa, mnie denerwuje ta woda.
To kurde pozdrawiam.
Na, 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 na.
Coś dobrego, co byś chciała?
Aaaa.
Chleba?
Kopaj, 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 kopaj.
Yy, mnie też...
Niszczę. Tralala, niszczę. Tralala.
No.
Ej, czekajcie chwilę, bo... Yy, za chwilę będę.
Boże, czy na tej... Czy na, na tym skyblocku można wykopać coś innego niż...
Za chwilę będę.
Okej. Nieważne. Czemu te kurczaki tutaj chodzą?
I o to chodziło.
Halo?
Pa, jaką fajną tą zrobiłem. Tylko tutaj, gdzie jest jeszcze to woda.
Ej Boże, co się dzieje z moim mikrofonem? Ciągle co chwilę mnie słychać.
Słuchajcie.
Dominik, czemu te kurczaki tutaj chodzą?
Nie wiem. A to będzie ciężko, uwierz. Woda, woda, woda. Woda, woda.
Woda, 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 tu, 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 woda, woda, woda.
Dobra, zniszczyłem most. Dajcie mi znowu przetrwanie.
Ja nie mogę.
Dobra. Ja tutaj na tworzeniu próbuję tą twoją wodę ogarnąć.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie. No, mówiłem jeszcze nie.
Tworzenie próbuję twoją wodę.
Spokojnie, się nie radzi.
Tylko muszę coś sprawdzić.
Do pięć po pierwszej, dwadzieścia pięć.
Dobra. Daj mi jeszcze kreatywa.
Dobra. No jeszcze jakiś kolejny Igor. Ty masz... Dobra, już dam ci kreatywa.
Dzięki. Niszczysz tylko, wiesz?
Ej, to skopać całe drzewo.
Tylko niszczysz generator. Ej, Dominik, czemu niszczysz generator?
Niczę generatoru, tylko próbuję ogarnąć to jakoś o tu. O kurde, to żeś zalał. Nieźle? <laughs>
No chyba ty zalałeś.
Nie. A to zrobiłem takie przejścia, tak żeby woda tutaj wchodziła, a ty żeś tu zalał. O, o już jest okej? Wszystko działa? W miarę?
Nie rozwalaj tego dirtu, bo tu jest lawa.
Pokaż gdzie.
Dobra.
Tu jest woda. Tu jest... Tu jest woda. Uznajmy tak. Tutaj może być tak. Przechodzimy to tutaj. To jest znowu zalane, nie wiem czemu. To już działa. A tutaj jest woda. A czekaj, ona spływa fajnie, dobra. Nieważne.
Szkoda, że ty tak się nie bawisz i dużo pięknych Tyle pieniędzy na to daję.
I to tu. Żeby... Czemu ty to wszystko tak zakopujesz chamsko? Nie, nie widzisz, że ta koblarka będzie działać? Ja próbowałem wcześniej na tamtym serwerze, tylko żeś tak postawił tą koblarkę w takim miejscu.
Jeszcze coś więcej nie.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Teraz naprawiam.
Zrobisz tą koblarkę...
Dobra, mamy dużo drewna.
Zrobisz tą koblarkę w tym miejscu, żeby po prostu mnie już nie rage'ować. Jasne?
Nie, w tym samym miejscu będę robił.
Mamy dużo...
I teraz nic...
Chłopaki, słyszycie mnie?
No czemu ty to ciągle psujesz?
Mam lepszy pomysł.
Halo?
Paki? No halo, słuchajcie.
Halo? Mamy, mamy prawie dwa staki drewna.
Ej, Luki, możesz przestawić tam...
I trzy sadzonki.
Luki, możesz przestawić tą koblarkę tutaj?
Dobra, daj mi przetrwanie.
Ej, a te sadzonki ten posadzisz, nie?
Dobra. No tak.
I teraz, Dominik, nic nie niszcz. Nie ty.
Ej, Luki, weź przestaw tą koblarkę, zniszcz to i przestaw tam.
No nie, ja tu budowałem trochę.
Mamy tu jest przygotowane. Ale wystarczy zbudować coś takiego drugiego samego.
A poza tym, że w tym rejonie to się nie zmieści.
Zmieści się, patrz.
W rejonie K.
Nie, to za małe.
To już powiększę, to poczekaj.
A nie ma kreatywa, wyłącz.
No to wyłączę, ale masz postawić tę koblarkę, bo są bardzo duże komplikacje wtedy. I wiesz, ty nam, nam przeszkadza.
Było dobrze, a ty wszystko tylko zepsułeś.
Ale patrz, to chodź zobacz na dole. Tutaj kiedy chcemy wykopać surowce, patrz co się dzieje.
No, ja, ja pierdzie. A, sam wpadłem do lawy.
Ale spokojnie, zrespisz się tutaj, patrz. Chcemy wykopać surowce, patrz co się dzieje.
Dobra.
Chwila, to jest woda!
Patrz, próbujemy wykopać surowce, kopiemy to, bo nam przeszkadza woda.
To wykop.
Ale to Boże, tutaj ma być farma na dole.
Aha, okej.
Możesz to jakoś przestawić, to delikatnie. Zrobiłem ci miejsce specjalnie tam.
Jezu. Możesz to zostawić. Później się to przeniesie, jak będziemy mieć więcej miejsca.
To chociaż po... Ach, ale mamy więcej miejsca, zrobiłem specjalnie ci miejsce.
Nie. No zrobiłeś na kreatywie.
Czemu nie?
Ale jaka to jest... A jak...
Ostry Maciek dołączył.
Jak ja budowałem, jak ja budowałem...
Weźcie wywal... Ej, chłopaki, słyszycie mnie?
No.
Wywalcie ostrego Maćka.
Próbuję, ale nie można.
Dołączył.
Ja mam... Jak nie można?
Masz moderatora, ty też możesz wszystko robić. Nie można go wyrzucić. No patrzcie.
Ty, no rzeczywiście.
Ma przetrwanie. Fajnie. To wiesz, co mu zrobię? By opuścił. Weźcie, weźcie mi dajcie stworzenie. Albo czekajcie, by sam zrobię. Ustawię, ustawię,
Daj mu przetrwanie i go zabijaj cały czas.
ustawię mu respa na lawie.
Aaaa! A dobra, mamy ekwipunek, uff.
Na, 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 na. O, wyrzucił. Został wyrzucony.
Nie, nie jest.
No ale czemu nie przestawisz tej koblarki?
Na, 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 na.
O nie, no i przez wodę prawie zginąłem.
Za chwilę kończymy odcinek. Jak dobuduje się tam, to kończymy.
Dobra.
Bo to był tylko taki testowy live. Wywalcie. A w sumie ja wywalę. Dobra, buduję.
A gdzie on jest, ten ostry Maciek cały?
On już został wywalony.
Aha. U mnie nadal jest, no ale okej.
U mnie też jest, ale ten. Ale on pisał, że został wywalony z gry. Wyrzucony.
Może by to pełno piasku.
Na, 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 na. Dobra, już prawie jesteśmy. Dyn, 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 dyn. Burza, dodaj, jesteś najlepszym youtuberem i Mafia Lublin.
Ja jeszcze nie po...
dziewięć dziewięć dziewięć.
A źle zrobiłem.
To cię go.
Heha, dostałeś donate'a? Heh.
Nie może nic dotknąć.
I tu trzeba będzie robić tak. Pff. Dobra, zrobię schody.
Dobra. Muszę zjeść. Dobra, ja już mamy do wyspy handlu.
Fajnie.
Dobra.
Boże, ta woda.
Mamy kobel za dirt i trzy żelaza za dwa te szmaragdy. I właśnie, skoro tutaj mamy te szmaragdy, nie będziemy ich brać, żeby to było trochę uczciwie.
Tak? Nie, ja mam za...
Żelazo będzie się tutaj w... Wiecie, nie będziemy poza odcinkami tutaj grać, żeby, wiecie, że nie oni sobie to szczytowali. Yy, Będziemy na odcinkach wszystko robić, ok? Halo?
Halo, słychać cię.
No halo, okej.
Dobra.
A mnie, a mnie słuchać?
Yy, to kończymy odcinek, bo ja będę musiał zakończyć teraz, nie mam czasu teraz.
Mhm.
Trzeba będzie zakończyć transmisję na żywo. Więc ym, subujcie, lajkujcie, komentujcie.
Zostawiłem.
I ja się z tobą żegnam, widzu.
Pozdrawiam wszystkich!
I do,
Przestawiłem twoją tą, koblarkę.
i do zobaczenia na następnym live'ie albo już odcinku, więc do zobaczenia.
Tutaj jest.
I papa.
Hej.